Cześć wszystkim! Dzisiaj o tym, jak zrobić oto taką czapeczkę. Jest ona bardzo prosta w wykonaniu, a to, czym ją ozdobimy, zostawiam już Wam. Zrobimy dokładnie taką samą, a jeszcze mam w planach nagrać taką, która będzie się składać z kwiatów, czyli całe jej wytworzenie będzie po prostu jakby połączeniem kwiatów, tak jak mamy to już w naszym filmiku z inną czapeczką wiosenną, z tą, którą było trochę kłopotu. Dobra, co będzie nam do tego potrzebne? Będzie nam do tego potrzebna włóczka. Ja użyję żółtej i do tego szydełko numer 4,5 oraz jakiś wzór czapeczki najlepiej, chyba że ktoś zna wysokość głowy swojego dziecka, to już to nie będzie nam potrzebne. Wiem na pewno, że wiele z Was robi dla dzieciątek, które jeszcze są w brzuszku, więc mogę Wam powiedzieć tylko tyle, że na takie dziecko newborn to jest około ponad 13 cm, powiedzmy 13-14 cm wysokości tej głowy. Mniej więcej tak to wygląda u małych dzieci. Ja zrobiłam już tą wysokość i teraz ja będę pracować na półsłupkach, więc nawijam włóczkę i wbijam się, obrabiam ten nasz łańcuszek półsłupkami, po jednym półsłupku obrabiam aż do końca. Czyli kontynuujemy pojedyncze półsłupki do pierwszego oczka naszego łańcuszka. Gdy jesteśmy w tym naszym pierwszym oczku naszego łańcuszka, ja już jestem jednym półsłupkiem, to wbijam się jeszcze trzema. Czyli w sumie musi być 4. 3 i 4. I teraz obrabiam ten łańcuszek, zakończając na ostatnim oczku naszego łańcuszka. Obrabiam teraz tą drugą stronę, też wbijając się pojedynczymi półsłupkami od samego początku do samego końca. Kontynuujemy.
Chowając tą włóczkę, którą mamy gdzieś tam z początku i po jednym półsłupku w ten sposób. Obrabiamy ten łańcuszek. Ten łańcuszek teraz znajduje się tutaj w środku. Dobra, kontynuujemy do końca, potem pokazuję co dalej. Dobrze, i teraz naszym zadaniem będzie obrabianie tego naszego łańcuszka, który jest teraz w środku. Teraz zaczniemy kolejny rząd i będziemy jechać w tą stronę. Zaczniemy kolejny i będziemy jechać w tą stronę. Kolejny i w tą stronę. I tak na zmianę od lewej do prawej i od prawej do lewej. Każdy rząd zaczynamy dwoma oczkami do góry. Obracamy naszą robótkę. Przybliżę. I teraz wbijamy się tylko i wyłącznie pod te półsłupkiem oczywiście, zaczynając od pierwszego oczka, tylko i wyłącznie pod dwie nitki górne. I tak kontynuujemy. I w miejscu, gdzie wbijaliśmy się 4 razy w jedno oczko, jeszcze w tym rzędzie dodajemy po jednym oczku, czyli na zmianę. 1, 2, 1, 2, bo tylko 4 były oczka, a potem kontynuujemy znowu pojedyncze i pokażę Wam, gdzie dokładnie wbijać się ostatnim półsłupkiem. Dobra, w tym momencie 1, 2, 1, 2 i następnie pojedyncze półsłupki. I widzimy się przy końcu. Jestem przy ostatnim oczku i teraz, tak jak tutaj wbijaliśmy się pod dwa górne, tak w ostatnich oczkach będziemy wbijać się półsłupkiem, ale w drugie oczko od szydełka, robiąc półsłupek. I teraz już dwa oczka do góry i obrabiamy tylko i wyłącznie pojedynczymi słupkami od lewej do prawej, od lewej do prawej. Tutaj jest prosta linia i tak to powinno wyglądać. Jeśli będziecie robić tak, jak Wam mówię, nie będzie Wam się tutaj falować tymi rzędami. Obrabiamy to i przez tyle rzędów, aż uzyskamy obwód główki. Ja nadrobię jeszcze dwa rzędy i wytłumaczę Wam, jak obliczać ten obwód. Dobra, to widzimy się za dwa rzędy i potem myślę, że już przy końcu, przy robieniu tego zakończenia.
Tutaj jest nasza wysokość, a tu będzie robić się nasz obwód. Jak obliczyć ten obwód? Są dwie drogi. Albo to, co nam wychodzi, mnożymy razy 3 i co jakiś czas sprawdzamy, czy już mamy. Ok. Albo nasz obwód, który potrzebujemy, dzielimy przez 3,14 i wychodzą nam mniej więcej centymetry. I tyle robimy po zgięciu oczywiście na pół tej czapeczki, to tyle robimy centymetrów. Ja podejrzewam, że będę musiała zrobić około 13-14 centymetrów. Bardziej około 13 się zatrzymam. I potem będę mówić Wam, co dalej. Więc kontynuujemy pojedyncze półsłupki, aż do momentu, kiedy osiągniemy obwód, na jakim nam zależy. Ok, gdy mamy już gotowy ten rozmiar, ja wczoraj już nie dałam rady nagrywać tego filmiku, stąd też inne światło niż było przed chwilą. Nagrywałam chyba do pierwszej w nocy, także już naprawdę zasypiałam przy tym. Dobra, mówiłam, że potrzebuję mniej więcej tutaj 13 cm. Sprawdziłam sobie to dzisiaj na Julce i okazuje się, że ona już ma główkę o obwodzie mniej więcej 47-48 cm, więc na pewno potrzebuję więcej niż 40 cm obwodu, a jakbym zrobiła na 13 cm, to by tyle mi dawało obwodu całej czapeczki. Więc to 47 podzieliłam na 3, tak jak Wam mówiłam, i wyszło mi trochę niewiele mniej niż 16 cm. I mam to w tym momencie. I teraz jak mamy już ten nasz rozmiar, na którym nam zależy i który potrzebujemy, to teraz dodajemy jeszcze o jeden rząd więcej niż... Teraz jesteśmy na tym momencie, gdzie ok, jest to ile potrzebujemy tych centymetrów i teraz obrabiamy jeszcze jeden rząd dokładnie tak samo jak do tej pory. I jak będziemy mieli to zrobione, to zajmiemy się wykończeniem taką falą. Wykończymy sobie taką w zasadzie trochę koronką, wykończymy sobie te brzegi naszej czapeczki i zostanie nam tylko kwestia przyszycia tutaj sznurków. Ja tutaj akurat mam warkocz. Nie wiem, jak to tam będzie chciał, tak sobie to kończę. Może tego już nie będę pokazywać, bo to jest przecież proste. Także dobra, zaczynamy i w zasadzie po tym momencie już się nie zobaczymy na tym filmiku, no bo zostało tylko do zrobienia ta kwestia obrobienia tych boków. I jeszcze jedna kwestia. No dobra, czyli się zobaczymy, bo nie będę teraz Wam mieszać. Robimy te boki. Zaczynamy od 3 oczek do góry.
No dobra, przybliżę Was jeszcze. Pokażę Wam jeszcze z bliska, jak to będzie wyglądać. Ok. Jeszcze zmienić trochę ostrość. Dobra. I teraz tak. Nabieramy włóczkę, omijamy raz, dwa oczka, wbijamy się w trzecie. Robimy jeden półsłupek. Następnie dwa słupki nawijane, raz i dwa, czyli najpierw przez dwa, potem przez dwa i w to samo oczko jeden półsłupek. Nawijamy się, omijamy dwa oczka, wbijamy się w trzecie i za pierwszym razem robimy półsłupek, potem dwa słupki nawijane, raz, dwa i na sam koniec półsłupek. I tak powstają nam te takie fale. Dokończamy do końca tego naszego rzędu. Cały czas omijamy w ten sam sposób, czyli co trzecie oczko. Tutaj już chyba nie ma żadnej skomplikowanej sprawy. Ściągam. Jest gotowe. Dobra. Zakończamy i widzimy się przy końcu tego rzędu. Powiem Wam jeszcze jedną ważną rzecz. Ok, moja czapeczka jest już gotowa, ładnie zakończona. I teraz jeszcze jedna sprawa. Jak założymy tą czapkę w chwili obecnej na głowę dziecka, to to miejsce, które jest przy szyi, może niezbyt ciekawie wyglądać. Im większą tą czapeczkę robimy, tym większy jest z tym problem, bo tutaj takiego problemu nie będzie na tego newborna. Tutaj polecam i zachęcam wręcz do tego, żeby zrobić ruchomy, czyli z możliwością ściągnięcia lub nie, pasek. Czyli jakby podłączyć to, co ja mam tutaj akurat zrobione na stałe i tutaj nic nie jesteśmy w stanie tutaj zwężyć, to zrobić w tym tutaj jednak tak, żeby to zwężyć się dało. Czyli żeby dało się ściągnąć, tak? Jak ja teraz wezmę to w ten sposób, to widzicie, że będzie mi się ta czapeczka ściągać. Dzięki temu bardziej dopasujemy ją do szyi.
No nic, no ja dołożę sobie tutaj ten zielony. A dlaczego dowiecie się za jakiś czas w kolejnym filmiku, bo z tej czapeczki zrobię coś fajnego. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć. Dobra, powiem Wam. Po prostu zrobię z niej kwiatka, czyli jak założę ją na głowę mojej córeczki. Tak, powiedzmy, że tu mam jej głowę. To tutaj będą płatki kwiatka. Dzięki temu będzie super motyw na zdjęcia. Widziałam to gdzieś, także to akurat tą kwestię troszeczkę zgapiłam, bo bardzo mi się to spodobało. No nic, dzięki za uwagę. Czekam na Wasze czapy i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć! Dobra, ja sobie dodałam ten zielony, tak jak mówiłam, a tu, żeby Wam pokazać, o co mi chodzi, to właśnie o to, że dzięki temu, że przeszłam przez całą jakby długość tej czapki, mogę sobie ją zwężać lub rozszerzać, jak mi jest to potrzebne. No i nic. Czapka jest gotowa. I tak jak mówiłam, czekam na Wasze. To cześć, do usłyszenia.